Żeby się cokolwiek o tym dowiedzieć, musimy iść do źródła, do jakichś dystrybutorów polskich, którzy przyjechali tutaj wypełnić swój kalendarz dystrybucyjny na następny rok. Po naszej poprzedniej przygodzie na Marsze udało nam się jakoś doczołgać do domu i wróciliśmy tutaj. Udało nam się znaleźć osobę, która wytłumaczy nam, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wygląda, po co się tutaj przyjeżdża. I jest to osoba pewnie znana ludziom, którzy siedzą w polskim świecie kina, ponieważ Marcin Pieńkowski, dyrektor festiwalu Nowe Horyzonty.
Dzień dobry.
To może zacznijmy tak od podstaw. Co tutaj robi dyrektor artystyczny innego festiwalu? Czym się zajmuje? Czy masz czas oglądać te filmy, korzystać z festiwalu, czy raczej praca, praca?
Znaczy, wiesz, praca, praca oczywiście, ale na szczęście moja praca polega na tym, że też oglądam filmy, więc to nie są tylko spotkania. Myślę, że byłoby to okrutne przyjechać na festiwal i właśnie, nie wiem, spotykam tutaj producentów filmów na przykład i oni właśnie mówią, że nie wiem, widzieli jeden film, bo cały czas coś tam załatwiają, załatwiają, załatwiają. No ja mam takie dwie role, no bo po pierwsze rzeczywiście wraz z Ewą Szabłowską, dyrektorką artystyczną festiwalu, szukamy filmów na festiwal, to jest raz. A po drugie to jest taki nasz ostatni przystanek, tak? Właściwie tuż po Cannes zamykamy program, mamy powiedzmy takie 2 tygodnie, no góra 3, żeby właściwie domknąć program Horyzontów. Teraz mamy jakieś 85% i czekamy na te 20-25 filmów właśnie z Cannes. A druga sprawa jest taka, no, że ja też zajmuję się jakby dystrybucją, wobec czego szukam filmów, które możemy kupić właśnie do dystrybucji nowohoryzontowej, czyli mieć je na festiwal, ale także wprowadzić później do kina. Ale jak najbardziej, oglądam bardzo dużo, zresztą no, nasza praca się zaczyna właściwie już przed Cannes, bo ja właściwie przed festiwalem w Cannes obejrzałem jakieś 20 filmów. Bo no, te małe tytuły, które powiedzmy są w tych bocznych sekcjach Quinzaine czy Semaine de la Critique, no to my je mamy szansę czasami obejrzeć na linkach, no żeby też, bo tu jest tych filmów mnóstwo i mnóstwo dobrych, a sam konkurs główny i Un Certain Regard mogą pochłonąć właściwie całe Cannes. Więc właściwie wtedy się już zaczyna też czytanie właśnie scenariuszy, oglądanie tak zwanych promosów, czyli to są bardzo często klipy, teasery filmów, które będą, one czasami są oficjalne, nie wiem, można je zobaczyć na branżowych portalach jak screen, ale czasami mamy je jako dystrybutorzy, tak zwani bajersi, podgląd tylko my. No i później przyjeżdżamy tutaj. Moje dwa pierwsze dni to były spotkania. We wtorek, jak tu przyjechałem, miałem 17 spotkań jednego dnia.
O Jezus, to jest zabójstwo.
Ale to są takie, wiecie, to są takie, ja to nazywam taki troszkę fast dating, bo to jest tak, to są takie pół godzinki z każdym, 20 minut, pół godziny. No żeby się wywiedzieć oceny, coś obejrzeć, porozmawiać, jakie są oczekiwania.
Czy coś jest dla nas? Oczywiście dla agentów sprzedaży to wszystko jest dla nas.
No tak samo chyba dobrym przykładem z konkursu głównego w tym roku jest The Substance, którym my się zachwycamy absolutnie, ale ja tutaj mam taką tezę, że ten film jest troszkę asprzedawalny, żeby on się zwrócił przy tych cenach, które słyszeliśmy, że podobno są na markecie za niego.
Tak. Absolutnie. No, znaczy, to są ceny takie, które pewnie były moim budżetem dystrybucyjnym na ostatnie 5 lat.
Wow, aż taka skala.
Duże, no ale wiesz, no tak, ale myślę, że wiesz to, bo to jest też trochę tak, że idę do agenta sprzedaży, gdyż to agenci sprzedaży sprzedają filmy, to jest ważne rozróżnienie. My, dystrybutorzy, je kupujemy.
Mhm.
I agenci sprzedaży ustalają coś takiego, co się nazywa asking price.
Mhm.
Tak? Czyli to jest najczęściej taka kwota, no że właściwie jak ja ją położę, to mam pewność, że ten film mam. Nie? Ale to są kwoty bardzo wysokie, w sensie one są tak nieadekwatne do tego, ale powiedzmy, że ustalają jakiś taki teoretyczny punkt wyjścia, nie?
No tak, no punkt wyjścia do negocjacji.
Więc najczęściej to spotykamy się, nie wiem, w połowie albo tuż nad połową i jest to ok, nie? Gdzie jest tak zwany take. No jest cała ta <laughs> tutaj nomenklatura. Z tym, ale cały czas koniec końców jest to jakiś biznes oczywiście, bo nieważne, czy ktoś wprowadza duże filmy, czy małe filmy, to chce na nich chociaż trochę zarobić, tak? I on nie myśli tylko o kinie, bo wiadomo, że to jest o wiele bardziej złożone, bo kino to jest tylko jedno z okien, ale później też o jakichś dealach pay TV, czyli tak sprzedaż do HBO, Canal Plus, również platformy, jak powiedzmy Amazon, no Netflix to kupuje na świat, więc nie, ale że to jest też kilka jakichś po prostu różnych, że to jest bardziej, my cały czas myślimy tym kinem, a to jest tylko jakiś jeden element, nie?
Mhm.
A później jest jeszcze kilka okien, które w dłuższej perspektywie się też powodują, że ten film się zwraca i zarabia, tak? To nie zawsze się zobaczy od razu w pierwszej kolejności te pieniądze, ale może kiedyś. Tak. Wiecie, ja pamiętam jak było z, nie wiem, z Matthias i Maxime albo Portretem kobiety w ogniu, no to naprawdę to są czasami wielkie walki, żeby na przykład Portret kobiety w ogniu to była premiera międzynarodowa na Nowych Horyzontach. Ten film otwierał Nowe Horyzonty. Film był w Cannes, jeszcze na jednym festiwalu we Francji i to był pierwszy raz, kiedy film był pokazywany poza Francją.
Poza Francją.
I Matthias i Maxime, pamiętam, to były drugie pokazy na świecie, też po Cannes. Tarantino, Once Upon a Time in Hollywood, trzecie pokazy, więc czasami nam się udaje, a czasami jest jakiś pomysł, czy dystrybutor ma jakiś inny pomysł na to. Jak patrzę na przykład na Anatomię Upadku, no akurat dystrybutor polski dystrybutor tego filmu zdecydował, że z racji na to, jaki jest ten film, że tam jest jakaś pewna tajemnica i jakby on też ma szansę na Oscary. Ja Nie sądziłem, że ten film po prostu zrobi aż taką wielką karierę, no ale teraz muszę mu przyznać, że miał rację, że tego filmu nie wodował na horyzontach, bo pewnie to mu, wiecie, na koniec końców przyniosło więcej. Ja oczywiście wtedy muszę przełknąć, że no nie mamy Złotej Palmy i jest to na pewno dla widzów takie zaskakujące. Ale to trzeba czasami mieć duży taki tupet też i właśnie, ale też strasznie trzeba.
Nie bać się pytać, prawda?
Czasami są filmy, gdzie muszę wymienić miliard maili i wciąż nic nie wiadomo i trzeba jakieś tam przedziwne pisać różne formularze i
No.
czasami maile, takie maile kwieciste trzeba pisać z jakąś taką pasją i one też czasami przekonują, a czasami nie przekonują.
Dobrze, to chyba wyczerpaliśmy temat na czas obecny. Oczywiście wrócimy pewnie z rozmową podczas Nowych Horyzontów. Tam będziemy się ekscytować tym, jak już pokażecie nam swoje wszystkie karty. Więc ja chciałbym podziękować Ci bardzo za udział w rozmowie. Standardowo Wam podziękować za oglądanie, zaprosić do kolejnych odcinków, bo jeszcze trochę tego studia przed nami. Także dziękuję bardzo za uwagę i cześć.
Dziękujemy i widzimy się wszyscy w lipcu we Wrocławiu.
Tak jest.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.